Czy wiesz, co ma kluczowe znaczenie, jeśli chodzi o zmianę Twojego życia i zmianę rzeczywistości? Na pewno wiesz, że pozytywne myślenie wpływa korzystnie na wszystko, co nas otacza, bo wysyłając pozytywne myśli, no, stwarzamy sobie lepsze życie. To samo jest, gdy mówimy dobre rzeczy o świecie, o ludziach, to też takie osoby do siebie przyciągamy. No ale kluczem jest tutaj też czucie. Czyli tu nie może być kłamstwa, że mówisz coś innego, czujesz coś innego, a jeszcze co innego gadasz. Bo jeśli to kłamstwo zostanie przechwycone przez wszechświat, to oczywiście nic się dobrego nie wydarzy w twoim życiu, dlatego że energii nie da się oszukać. Czyli nawet jeśli uważasz, że jest okej, a czujesz to inaczej, to nikogo tutaj nie oszukasz. Oglądaj mój kanał.